28 marca roku Pańskiego 2010.
Ja, Matka Słowa, oblubienica Ducha Świętego, błogosławię waszą modlitwę, błogosławię wasze staranie o waszych bliźnich. O jak pięknie zanosicie prośby, aby i oni przebudzili się w miłości, co niektórzy, bo przecież miłość nie ma ograniczeń, miłość nie przemija, miłości nawet grób nie zabije. O moje umiłowane dzieci, z jaką rozkoszą, z jaką wielką rozkoszą i błogosławieństwem mocy Pańskiej mówię do wielu z tych, za których prosicie, aby czynili wszystko, wszystko, co nakazuje mój Syna wasz brat. Nie ma miłości, którą człowiek ogranicza w takim czy w innym wymiarze, co do takiej czy innej osoby. I dlatego wzorujcie się na podpowiedzi nieba, która brzmi: szczególnie miłujcie tych, którzy się źle mają. Miłujcie ich, moje dzieci. Wielka nagroda spotka was jeszcze za życia i nie tylko. O moje umiłowane dzieci, o wy gorliwi bywalcy wieczernika, o wy, którzy pragniecie przebudzenia całego oblicza ziemi, o wy, którzy pragniecie, aby miłość stała się królową w waszym życiu. Ja, królowa pokoju i miłości. Ja, królowa nieba i ziemi, oblubienica Ducha Świętego. Błogosławię was, mój ludu. Ja, jedna z najlepszych matek, jam oblubienica Ducha Świętego. Ci, którzy o tym nie wiedzą lub nie mogą pojąć, módlcie się, to jest ich choroba duszy. Człowiek, który ogranicza miłość, ma chorą duszę, moje dzieci. Amen.
Niech się tak stanie, wyrocznia Pana.
Dzieci umiłowane, nie bójcie się. Nie dotknie was żaden pocisk. Jestem z wami, a próby, które was dotykają, to tygiel. Amen.
Niech się tak stanie, wyrocznia Pana.